Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mam dla was wpadkę, która miała miejsce na kanale Kamuś całkiem niedawno, ponieważ jest to przedostatni odcinek w momencie, kiedy to nagrywam. Moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i zapraszam do oglądania, ale jeszcze przedtem chciałbym pozdrowić nowych wspierających, a mianowicie ich jest aż dziesięć, także naprawdę bardzo wam dziękuję. Także pozdrawiam serdecznie Kitello Poland, Marcel T V, Oliver Stanklik, Webcio, Dito Ditowski, Lizu kropka P L, Pocek, D X N, Nizon oraz Gniewomir, Mos, Pilka, Azmaster. Bardzo wam wszystkim dziękuję, a jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo, to klikajcie w ten niebieski przycisk, wtedy każda osoba zostanie pozdrowiona na odcinku, także myślę, że warto. No a teraz zapraszam do oglądania. A więc moi drodzy, zobaczcie sobie na tą wpadkę, mamy tutaj na laptopie napisane Łukasz Wawrzyniak, no i jest to nie pierwszy raz taka wpadka, ponieważ już nawet na moim kanale był film na temat takiej wpadki, to było kilka miesięcy temu. Tutaj możecie zobaczyć ten film, gdzie tam było jeszcze lepiej to wszystko widać. Wy teraz pewnie zapytacie, dlaczego kamerzysta ma na te wpadki wywalone, ponieważ tego typu wpadki, albo coraz częściej widzimy jego twarz na filmie, e, która nie jest zacenzurowana, ani nie ma na sobie żadnej maski, żadnego przykrycia. Moi drodzy, to jest dlatego, że kamerzysta doskonale jest tego świadomy, że i tak praktycznie każdy wie, kim on jest tak naprawdę, a to, że jest kamerzystą, to jest odgrywana postać i tak jakby ka- postać kamerzysty, a postać Łukasza Wawrzyniaka to jest inna osoba, po prostu inna odgrywana osoba. No tak naprawdę Kamuś i tak wie, że ludzie wiedzą, kto za nim stoi, czyli Łukasz Wawrzyniak. Jak jeszcze jakieś dwa lata temu, czyli wtedy jak nosił worek, Kamuś się totalnie wtedy ukrywał z tym, że jest on Łukaszem Wawrzyniakiem i moi drodzy, teraz e, ma totalnie na to wywalone, ponieważ ludzie go naprawdę poznali i już nie ma odwrotu, aby, aby jakoś ludzie zapomnieli o tym, że jest właśnie tym Łukaszem Wawrzyniakiem. Także moi drodzy, to tyle z tego filmu. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, wbijajcie na Instagrama, no i do następnego filmu. Cześć!